Siemanko, z tej strony Leon i gramy dzisiaj ponownie w BFH, czyli Battlefield Hero i ciśniemy, ciśniemy nową postacią. Mam nadzieję, że będzie mi się fajnie grało, a wam oglądało. Oj, tutaj jakiś mały lag, więc wybaczcie. No Jezus. A ty gdzie? O Jezu, no nie, no ale znubiłem na samym początku gry już dead. Wybaczcie. No ale dobra, no trzeba naprawić swój błąd i ciśniemy, uderzamy na nich, nie? Prosto z buta, nie? Tak myślicie? To dobrze myślicie. No chodź tu. No nie, no żebym samochodu nie mógł zestrzelić. Masakra jakaś. No ale dobra, no już kij w ten samochód. Idziemy uśmiercać ludzi. Uwaga, stoj, stoj. Dobra, idziemy w tą stronę. Siema, a ty się tak nie skradaj, bo i tak ci widzę. Strzał w ciemno plus 5, fajnie, cieszę się. Super, nie ma nikogo. Ale tam jest. O już nie, dobra, tutaj też ktoś leci. Ale chyba nie doleci. A tu mnie też coś zabija. No ale się rozłożyłem. Pięknie, bad game, ktoś napisał. No jak u mnie w teamie nikt prawie nie zabija, nie gra. Tylko nie wiem, czy stoją i nie wiem, rozłączyło ich czy co, no ale no trudno, no niestety teamu się nie wybiera. Takiego właśnie zachowania też nie lubię. O Jezu, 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 ludziska. Co wy robicie? Pięknie zabity. Normalnie powiem wam, że się rozkręcam z tym wszystkim. Tylko żebym się za bardzo nie rozkręcił. Wtedy będzie kupa, a nie gra. Spaducha! Aj, trochę zlamiłem, dobra. Drugie miejsce.
O, przypomniało mi się. Odpowiem wam, może ten gracz, co kiedyś skomentował, pisał do mnie i pytał się, ile wydałem pieniędzy na tą grę. I otóż, możecie się zdziwić albo i nie. Nie wydałem ani złotówki. Żadnego SMS-a, nic. Naprawdę. I wielu, znaczy wielu, kilka osób się naprawdę zdziwiło, bo miałem tam jakieś, powiedzmy, itemki, które tam są, powiedzmy, nie wiem, warte ileś, ale tak naprawdę wszystkie wylosowałem albo otworzyłem za pomocą kluczy i po prostu wydałem 0 złotych, czyli nic nie wydałem. Więc mogę się tym pochwalić, że nie jestem tak jak większość, że wyciągam pieniążki od mamusi czy od kogoś tam z rodziny na jakąś grę. Tylko po prostu no gram bez żadnych kupowania jakichś tam stroi, bo te stroje można wygrać. Poza tym według mnie jest fajnie, jeżeli takie zależy ci, żeby coś mieć, nie? I musisz, nie wiem, losować, żeby coś mieć, a nie po prostu doładujesz sobie konto, czy tam co i kupisz i no po prostu, no kupisz sobie te funcy i kupujesz je. No według mnie no trochę tak nie halo, nie? Znaczy powiem, że jakbym miał naprawdę, nie wiem, bardzo dużo pieniędzy, to wtedy mógłbym kupić, nie? Ale tak to ja z reguły nie wydaję na jaką żadną grę pieniędzy, bo to jest naprawdę strata hajsu, bo za jakiś czas mi się gra znudzi i no i po prostu lipa, no i nic mi z tego nie przyjdzie, tak? Dobra, dead. Jezu, 11 HP, dobra, może z bazuki ich jakoś ciśniemy. Pewnie, strzał z woleja, pięknie, odbijamy. Aha. Aj, padł. Dobra, 900 punktów. Damy radę, jakoś przeżyjemy. No i ujechał. Pojechał w inną stronę niż chciałem, żeby jechał. No ale trudno. Aj. No ten co widzę szalony. Szalony Johnny. Dobra, nie chcę. A ty co się chowasz i tak ci widzę. No gdzieś tu jesteś chyba. Nie, to nie ty.
Aj, dobra, koniec rundy. To moi drodzy, może pykniemy sobie jeszcze jedną. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie mi żaden telefon przeszkadzał. A już mam wyciszony, także możemy grać dalej. Moje to oczywiście piękne staty. <laughs> Nie no, taki żarcik. Dobra, dobijemy piąty level i zakończymy może tą rundkę. Znaczy odcineczek. Jeszcze chciałbym dzisiaj właśnie jeden wstawić. Opublikować i dobra, 1-0 i jadymy. Dobra, kto pierwszy, ten lepszy. Tu trzeba się uzbroić, zawsze ja się uzbrałem w bazukę, bo... Aj, nie ten klawisz. Kiedyś miałem pod kontrolą kucanie, a teraz mam właśnie leczenie. No może by mi któryś z ziomków pomógł mi tutaj, a nie tylko ja mam sam to wszystko robić. No jeszcze tu jakiś kutafon. No jeszcze umarłem, no nie, no fuck, fuck, fuck. Znowu ten psy kill. Dobra, ty to ziomuś już nawet nie masz po co tu być, giniesz, nie? Tak samo i ty. Może ja go nie zabiłem, ale... Dobra. Tu na pewno ktoś jest, no i tak jak mi się wydawało, myk, myk, myk. Asysta, przecież to mój był kill. Aj. Umarłem, no nie. Ja chciałem przeżyć. Dobra, Sara, piąty level, tak, wow, mam się czym podniecać, nie? Co tam się dzieje? A tam jakiś nubek już pewnie jest. No gdzie? No jak on tu... No spadaj, mały. A ty! Chciałoby się, co? Ale nie. Oj, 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 oj. Może shotgunkiem? Nie umiem grać shotgunem właśnie. I tu jest ten peszek. No ale dobra, trudno, poradzimy sobie.
Jest tam ktoś? Halo? Dobra, tego sobie darujemy. Zabijemy tych, bo jak żeby inaczej. Siemasz. Jak tam latasz? Oj, myszka mi uciekła z ręki. Sorry, wybaczcie. A ma się ten refleks, co? Dobra, nie żyjesz. Spadaj, mały. Dobra, ciśniemy, ciśniemy, panowie. Nie jest tak źle jeszcze. Dobra, ten to już ma, temu panu może podziękować. Temu zaraz też. Mam takie wrażenie właśnie, że ktoś stoi obok. Dobra, ale powiem wam, że właśnie ta runda jest spoko, naprawdę. To jest jedna z moich ulubionych rund, właśnie co tu się dzieje. Tak samo Masakra o północy też mi się podoba jako runda. I lubię na niej grać. Nie wiem, czy to strzelają we mnie, cholercie, czy... Aj, nie, nie no, padłem. Nie no, dwóch na jednego, wiecie co. Ale ja się pomszczę. No i znowu któryś tu jest. A to dwóch, no to... Aj, nie zdążyłem rakietki wysłać. Dobra, i dawaj, szybciutko, dawaj, resp się szybciej. Dobra, ciśniemy, no jeszcze dwóch. Dobra, przydałoby się go utłuc. Może tego tym razem? Aj, no i... Dobra, pierwszy w teamie. Dobra, moi kochani, ziomki i ziomale. Z tej strony był Leon, zapraszam na mój kanał, jakby ktoś nie wiedział, Leonv55tx. To oczywiście napiszmy good game i zarazem bye bye, także do zobaczenia.